Odkryj nowy wymiar pielęgnacji włosów z Touch Flow Sense od Beautifly, rewolucjonizując codzienną pielęgnację włosów, łącząc technologię z elegancją. Zapewnia szybkie i skuteczne suszenie, pielęgnację i ochronę rodzaju włosów. Piękne opakowanie z różnymi nasadkami i zintegrowaną szczotką wygląda elegancko i sprawia, urządzenie jest idealnym prezentem. Dzięki technologii jonizacji ujemnej Touch Flow Sense oferuje wyjątkową gładkość i blask. Redukuje, minimalizuje puszenie się i zapobiega plątaniu. Negatywne jony sprawiają, że woda szybciej odparowuje, a włosy szybciej schną. Są krócej narażone na ciepło, co czyni urządzenie delikatnym. Touch Flow Sense ma mocny silnik. Umożliwia generowanie silnego strumienia powietrza, rozprowadza ciepło. Jest cichszy niż tradycyjne urządzenia. Cechą urządzenia jest Smart Touch, co daje swobodę i komfort stylizacji. Ponieważ czujnik dotyku rozpoznaje, czy urządzenie jest używane. Pięć inteligentnych trybów pracy zapewnia spersonalizowaną pielęgnację każdego rodzaju włosów. Stały tryb temperatury utrzymuje ciepło dla delikatnego suszenia bez ryzyka przegrzania. Tryb gorącego a zimnego powietrza szybko suszy i utrwala stylizację zimnym powietrzem. Tryb długich włosów rozwija rozprowadzenie ciepła, aby suszyć długie włosy, nie plącząc ich. Tryb dla krótkich włosów oferuje szybkie suszenie idealny do stylizacji włosów. I na koniec tryb dziecięcy został opracowany z niższymi temperaturami i nadmuchem dla wrażliwej skóry głowy i włosów dzieci. Inteligentna regulacja temperatury gorąco-zimno zapewnia, że Wasze włosy są w pełni chronione przed przegrzaniem i wysuszeniem. Zdrowie i witalność Waszych włosów są gwarantowane. Odkryjcie różnicę, jaką to urządzenie robi w stylizacji włosów. Wypróbujcie Touch Flow Sense Beautifly.